Cześć, ja jestem Olek i witam Was w kolejnym odcinku z serii Panini FIFA 365 2025. Dzisiaj pokażę Wam moje zebrane karty limitowane. Mam aktualnie ich 159 plus 5 kart Momentum, czyli jeszcze trochę brakuje do końca, ale dzisiaj pokażę Wam to, co już mam. Na początku 11 kart z HJK Helsinki. Jest Ist, Olusanya, Thomas, Kouassi Benissan, Bande, Toivio, Luke Plange, Lingman, Keskinen, a tutaj teraz Grek Kanellopoulos oraz Pallas. Następnie Inter. Sommer, Zieliński, Çalhanoğlu, Taremi, Martinez oraz Dumfries. Dalej z Barcelony Frenkie de Jong, Yamal, Pedri, Gavi oraz Christensen. Dalej z Realu jest Courtois, Tchouaméni, Güler, Camavinga, Bellingham, Rodrigo, Modric, Endrick, Mbappe, Valverde oraz Vinicius. Następnie Juventus jest Chiesa i Yildiz. Dalej z Bayernu jest Kane, Pavlovic, Musiala, Kim, De Ligt. Dalej Bayer Leverkusen, Xhaka, Wirtz oraz Grimaldo. Z Eintrachtu Frankfurt jest Trapp, Tuta, Skhiri. Dalej z Milanu jest Mike Maignan, Pulisic oraz Rafael Leao. Z River Plate'u jest Echeverri. Z Benfiki jest Antonio Silva, João Neves, Alexander Bah, Aursnes. Następnie Tottenham, Pedro Porro. Z Manchesteru City jest Rodri, Akanji, Doku, Foden, Haaland i De Bruyne. Z Arsenalu jest Saka, Kiwior, Odegaard, Saliba, Rice, Trossard i Martinelli. Dalej Atletico Madryt, Oblak, Riquelme, Vermeeren, Griezmann. Następnie Liverpool jest Alisson, Salah, Gakpo, Alexander Arnold, Szoboszlai i Van Dijk.
I z PSV jest Veerman oraz Bakayoko. Dalej limitki Premium Gold. Jest Kane, Yamal, Rodri, Haaland, Mike Maignan i Vinicius. Z limitek Premium mam Bellinghama, dalej Echeverri, Rice, Griezmann, Foden, Çalhanoğlu, Sané, Vlahović, Szoboszlai i Lewandowski. Dalej 150 coins i 350 coins. Dalej 5 kart Momentum, Yamal, Mbappé, Wirtz, Gakpo i Foden. I z powrotem limitki. Teraz są greckie. I zaczynamy od AEK Ateny. Jest logo, dalej Brignoli, Rota, Gaćinović, Garcia, Jonsson, Zuber, Pineda, Eliasson, Damian Szymański, Vida oraz Hajsafi. Następnie jest Panathinaikos. Jest logo, dalej Mancini, Ioannidis, Jedwaj, Schenkeveld, dalej Ruben Perez, Bakasetas, Kotsiras, Mladenović, Arao, Cherin oraz Szporar. Następnie Olympiakos, logo, Tsolakis, Paschalakis, Ndoj, Rodinei, Retsos, Hezze, Garcia, Martins, tak, dalej Ortega, Stamenik, dalej Chiquinho. Dalej mamy PAOK, jest logo, Kotarski, Abdul Rahman Baba, dalej Koulierakis, Tomasz Kędziora, Stefan Schwab, dalej Tomas Konstantelias, Tyson, Ozdojew oraz jeszcze dwóch, Despodow i Żiwkowicz. Dalej węgierskie limitki, czyli Ferencvaros. Mamy logo, Dibus, Varga, Mohamed Ali Ben Romdane, dalej Adama Traore, Marquinhos, Civic, Zachariassen, Makreckis, Ramirez, Mohamed Abu Fani oraz Ibrahim Cisse. Mam jeszcze parę limitek. Tutaj dosyć dużo, 350 coins i 150 coins. Dalej mam po jednym logu z każdej z greckich limitek. I dalej mam z Atletico Madryt Vermeerena, z Realu Madryt jest Mbappe. Następnie z Benfiki jest João Neves i drugi raz João Neves. Następnie Camavinga, Lautaro Martinez z Interu, Antonio Silva z Benfiki, dwa razy Antonio Silva z Benfiki nawet, Van Dijk z Liverpoolu, Zieliński z Interu dwa razy. Dalej Declan Rice z Arsenalu, dwa razy Pedro Porro z Tottenhamu i raz Leonardo Trossard, czyli ogólnie to chyba nie brakuje jakoś bardzo dużo. Na pewno mam już więcej niż połowę. Ale tylko jeszcze muszę to przełożyć, żeby te karty Premium Gold były za tymi greckimi i węgierskimi. I jeszcze muszę zrobić miejsca na karty, których nie ma, ale jeszcze nie jestem do końca pewny, których nie ma. W sensie mam gdzieś listę, ale jeszcze tego nie zrobiłem. No dobra, no to dzisiaj to już chyba byłoby wszystko, więc jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Ja już się z Wami żegnam. Cześć!